Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj garść informacji. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej ulubieńcy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ja już jestem po kolędzie. To był czas pięknych spotkań i pięknych rozmów. Mam nadzieję, że Wy też już jesteście po kolędzie, że też rozmawiacie ze swoimi duszpasterzami, że dzielicie się z nim radością zawierzenia i namawiacie ich do tego, aby oni propagowali to w swoich parafiach. Aktualnie trwają rekolekcje o Bogu Ojcu i modlimy się za te osoby, które w nich trwają. Przygotowujemy się do kolejnych zawierzeń. 14 lutego rozpoczną się rekolekcje o świętym Józefie, a 20 lutego rekolekcje zawierzeniowi Jezusowi przez Maryję. Też już możemy o tych informować kolejne osoby, namawiać do tego. Ja chcę dalej kontynuować z Wami w grupach katechetycznych katechezy o dziejach apostolskich, pogadanki o dziejach apostolskich, systematycznie dokończyć tę piękną księgę Działania Ducha Świętego w pierwszym Kościele. I proszę Was o modlitwę, bo nie jest to dla mnie proste, a chciałbym to systematycznie, codziennie przynajmniej coś dla Was nagrać i wysłać Wam. Też chcę się podzielić taką radosną informacją, że próbujemy wydać te rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez Maryję w formie książkowej. Już podaliśmy tekst do recenzji i na imprimatur, tak aby kuria diecezjalna mogła to zatwierdzić i żebyśmy mogli to wydawać. Też rozmawiamy z wydawnictwami, które mogłyby to publikować. Także może uda nam się już gdzieś tam na wiosnę zobaczyć książkę i też ewangelizować poprzez rozdawanie książek. Dlatego chciałem Was też zaprosić do tego, żebyście napisali recenzję do tej książki w formie takiego świadectwa, czym dla Was były te rekolekcje i dlaczego warto je odbyć. Także gdyby ktoś z Was poczuł takie natchnienie, żeby podzielić się i byłoby to, wykorzystalibyśmy to czy to w książce, czy też na stronie internetowej. Tak, dlatego bardzo Was proszę o to, byście napisali taką świadectwo w formie takiej recenzji, czy recenzję w formie świadectwa. Dalej bardzo Was proszę też o adorację. Pamiętacie wizję świętego Jana Bosko, który widział Kościół jako okręt, który miotany jest na falach oceanu i który, żeby się ratować, przywiązuje się do kolumn, do Eucharystii, do Matki Bożej.
To jest piękna wizja, która nam też jest odpowiedzią na te nasze czasy. Co mamy robić, kiedy Kościół jest atakowany i z zewnątrz, i niestety też z wewnątrz. Dlatego zachęcajcie siebie nawzajem do adoracji, świadczcie o tej adoracji, przede wszystkim adorujcie Jezusa Chrystusa. Czy tam, gdzie jest Kościół otwarty, czy też gdzie nie jest otwarty, przenoście się myślami w to miejsce, gdzie Jezus jest tym więźniem tabernakulum i rozmawiajcie z Nim i bądźcie z Nim. On odwdzięczy się nam naprawdę miarą, która będzie utrzęsiona, <clears throat> opływająca, stukrotna. Dalej też chciałbym Was zachęcić do tego, aby propagować <clears throat> święto Boga Ojca. Te nasze rekolekcje o Bogu Ojcu powstały na podstawie objawień matuszce Eugenii, która, i to są jedyne uznane objawienia Boga Ojca, w których Bóg Ojciec prosi o święto, żeby jeden dzień w roku był Jemu poświęcony. I konkretnie prosi o 7. dzień sierpnia lub też pierwszą niedzielę sierpnia. Co możemy zrobić tak osobiście? Otóż zachęcam Was do tego, abyście zamówili mszę święte w swojej parafii. Myślę, że na 7 sierpnia tam może jeszcze się coś znajdzie, bo na niedzielę, pierwszą niedzielę sierpnia może być trudniej. Ale wiecie, będzie to też takie świadectwo dla tych, którzy usłyszą, że taka intencja została zamówiona. Może to też zainteresuje tych, którzy jeszcze nie wiedzą o tym, jak bardzo Bóg Ojciec chce być bardziej czczony, kochany i znany. Ja też będę odprawiał i transmitował msze święte o Bogu Ojcu właśnie w tej intencji, żeby Bóg Ojciec był bardziej czczony, znany i kochany, 7 każdego miesiąca o godzinie 20. Ostatnia transmisja mi nie wyszła. Niestety zerwał się film, łącze się zerwało i no nie wyszło, ale myślę, że będziemy pracować nad tym, może w przyszłym miesiącu, w lutym się to uda. Ja też zachęcam Was do udziału w tej transmisji, ale jeszcze bardziej zachęcam Was do tego, żebyście uczestniczyli realnie w Waszych parafiach w mszy świętej i przyjęli komunię świętą w tej intencji, żeby Bóg Ojciec był bardziej znany, czczony i kochany. I tak jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam. Przypominam, 14 lutego rekolekcje o świętym Józefie zawierzeniowe, 20 lutego <clears throat> rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez ręce Maryi. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i błogosławię. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.